Co zrobić, jeżeli w Twojej wiosce nie ma miejsca, w którym mógłbyś z przyjaciółmi miło spędzić czas, usiąść, żeby nie padało Ci na głowę, żebyś mógł spokojnie wypić piwo, żebyś mógł posłuchać muzyki, żebyś mógł ugrillować sobie coś do jedzenia, zrobić ognisko. Rozwiązanie na to znaleźli wolontariusze z Pałcka, którzy w ramach akcji Korpusu Solidarności stworzą swoje miejsce rekreacji przy boisku w Pałcku, które również będzie służyło zarówno drużynie, jak i innym mieszkańcom Pałcka. Nazywam się Jakub Tyliszczak, opowiadam o tym, jak widzę świat. Mam ogromną przyjemność uczestniczyć w pracach wolontariuszy, którzy tworzą miejsce rekreacji dla siebie w Pałcku. W Pałcku koło boiska znajduje się stary blaszak. Obecnie drużyna jest wyposażona w nową szatnię. Jakiś czas temu poinformowałem, że w ramach Korpusu Solidarności jest zadanie, w którym można przeznaczyć 1500 zł na akcję społeczną wykonaną przez wolontariuszy. Grupa przyjaciół z Pałcka powiedziała, że oni chcą zrobić miejsce rekreacji u siebie i zrobią to.
Czegoś takiego jak altanka dla osób, które chcą na przykład wypić piwko w weekend lub zrobić grilla. No i my skorzystamy z tego osoby młode, czyli my, moi znajomi w Pałcku, plus Czarni, plus jeszcze inne osoby w Pałcku.
Młode osoby, które lubią się spotykać w swoim towarzystwie, stwierdziły, że mogą zrobić to własnymi rękoma i mogą wykorzystać ten budżet do tego, żeby to miejsce faktycznie im służyło. I teraz na co wpadli? Bo wpadli na bardzo ciekawy pomysł. Obudują blaszak wiatrołapami, przedłużą daszek i zrobią taras. Jednocześnie blaszak otworzą w pewnym miejscu, żeby mieć dużą przestrzeń dla siebie. Z palet stworzą meble, a palenisko na ognisko przesuną, natomiast grill zbudują z kamieni polnych i <laughs> będzie to po prostu miejsce dla nich. Liczymy również na to, że uda nam się tam podłączyć prąd, że wtedy to miejsce będzie mogło całkowicie po prostu pełnić taką funkcję rekreacyjną przez cały czas. Będzie mogło być tam światło, będzie mogła być tam głośna muzyka. Co jest takiego fajnego w tym, co mi się przynajmniej osobiście w tym podoba? Po pierwsze, będą mogli z tego korzystać wszyscy, będzie mogła z tego korzystać drużyna, będą mogli z tego korzystać mieszkańcy Pałcka i całość tych imprez będzie bezinwazyjna dla mieszkańców. Dlaczego? Ponieważ boisko jest kawałek za wioską. Nie taki kawałek, żeby iść tam przez pół godziny, ale taki kawałek, że wszelkie imprezy, które będą tam robione, w żaden sposób nie będą przeszkadzały mieszkańcom. Także wilk syty i owca cała. I super. Pytanie, czy 1500 zł wystarczy na to, co chcą zrobić?
Prawdopodobnie nie. 1500 zł, mimo że jest jakimś tam budżetem, jest skromnym budżetem. Natomiast liczymy na to, że uda nam się współpracować z sklepem budowlanym. Te pieniądze, które mamy do wydania, wydamy w jak najlepszy sposób, w jak najbardziej efektywny sposób. Dużo pracy jest do zrobienia. Całość pracy zostanie zrobiona rękoma własnymi tych wolontariuszy. Posprzątają teren, sprzątają go obecnie, przygotowują go do tego, żeby funkcjonował i żeby mogli tam spędzać czas. I to jest fajne. Ja się bardzo cieszę z tego. Jeżeli chcesz wesprzeć ten pomysł, chcesz przyjść i pomóc, chcesz pobudować to razem z nimi, możesz. A możesz też po prostu wesprzeć ich dobrym słowem. Może znasz kogoś, kto ma jakieś materiały, kto ma jakieś palety, kto ma jakieś cegły, kto ma jakieś deski, kto ma blachę na dach, kto ma jakieś wiatrołapy. Wszystko nam się przyda. Dziękuję serdecznie i zapraszam do oglądania następnym razem.